Dziś Bóg wysyła wiadomość bezpośrednio do ciebie. Nadszedł twój moment błogosławieństwa. Przez całą swoją podróż konsekwentnie byłeś filarem wsparcia dla innych, bezinteresownie dając, nie szukając niczego w zamian. Niestety, niektórzy wykorzystywali twoją dobroć. Wolałeś pozostać w cieniu, unikając światła reflektorów. Teraz jednak nadszedł czas na własne błogosławieństwo. Przyjmij je. Kliknij przycisk Lubię to, jeśli twoja wiara w Boga pozostaje niezachwiana. Twój przełom jest bliski. Ścieżka sama się ujawni i pojawi się jasność. Nie zastanawiaj się jak i kiedy, po prostu zaufaj i uwierz, że tak się stanie. Pokładaj niezachwianą wiarę w siebie, wyższą siłę, która cię prowadzi i nadchodzące dobro. Życie ma niesamowity sposób na odwrócenie się, prezentując liczne możliwości poprawy. Bądź otwarty na nagłe pozytywne zmiany, nadprzyrodzone cuda, przypadkowe okazje, transformacje i błogosławieństwa. Wpisz 11 listopada, aby odebrać to przeznaczenie. Bóg przekazuje Ci dziś wiadomość. Na horyzoncie pojawia się bezprecedensowe błogosławieństwo. To powód, dla którego kultywowałeś cierpliwość, pokorę i wiarę głęboko w swojej duszy. Przygotuj się na niezwykłe, niezrównane oczarowanie cudem. W niedalekiej przyszłości Twój świat przejdzie głęboką transformację. Przygotuj swojego ducha na nowy, niezwykły rozdział w Twojej podróży. Twój niedawny rozwój wkrótce przyniesie głębokie i głęboko satysfakcjonujące nagrody. Bądź na bieżąco. Wpisz tak, jeśli wierzysz. Przeciwnicy z przeszłości odejdą w zapomnienie. Kajdany uzależnień i szkodliwych nawyków zostaną zerwane. Boża łaska jest uwalniana w nowy i bezprecedensowy sposób, napędzając cię do przodu. To, co mogło zająć ci 40 lat, Bóg osiągnie w jednej chwili. Wpisz 222, aby to sobie potwierdzić. Boże przesłanie dla ciebie na dziś. Boża łaska jest mocno po twojej stronie. Nikt i nic nie może obalić tego dekretu. Bóg z góry określił wynik twoich okoliczności i ogłosił błogosławieństwa, zwycięstwo, przełomy, uzdrowienie i wyzwolenie. On sprawuje kontrolę, jest ostatecznym autorytetem. Twoje życie będzie zgodne z Jego doskonałą wolą i planem.
Nie martw się, naucz się ufać Jego czasowi. Bóg zaaranżował wszystko na długo przed pojawieniem się twoich kłopotów. Oprzyj się niecierpliwości i chęci otwarcia drzwi na siłę. Odpowiedź nadejdzie dokładnie wtedy, kiedy powinna. Wpisz tak, jeśli się zgadzasz. Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy, miłości i zdrowego zmysłu. Dziś nie pozwól, by strach miał ostatnie słowo. Jako dziecko Boże, słuchanie strachu nie tylko ogranicza twój potencjał, ale także przeszkadza ci w wypełnieniu twojego boskiego celu. Głos strachu nie pochodzi od Boga. Bądź błogosławiony i nabierz odwagi, dziecko Boże. Twoja wizja jest dokładna, a obietnica prawdziwa. Nie masz złudzeń. Czy dostrzegasz otaczające cię duchowe bitwy? Potwierdzają one obietnice i oznaczają, że jesteś na właściwej ścieżce. Nie przestawaj wierzyć, moja droga. Pielęgnuj nadzieję, ukochany. Nadprzyrodzone drzwi wkrótce otworzą się z nieoczekiwanych źródeł i przez nieoczekiwane osoby. Wpisz 444, aby to potwierdzić. Bóg nie przydziela zadań bez zapewnienia środków do ich wykonania. To, co Bóg inicjuje, On kończy. Wyposaża tych, których powołuje. Kiedy masz wątpliwości, pamiętaj o tym, Bóg wyposaży cię we wszystko, co niezbędne do wypełnienia twojej misji. Jesteś do tego zdolny. Bóg wyposaża powołanych, a nie powołuje wyposażonych. Chodź wiarą, a nie wzrokiem. Podtrzymuj swoje oczekiwanie, utrzymuj niezachwianą wiarę w jego spełnienie i mów tak, jakby to już się wydarzyło. Działaj, myśl i chodź tak, jakby pożądany rezultat był nieuchronny. Uwolnij swoją wiarę, ona wyniesie cię ponad twoje własne ograniczenia. Bóg jest więcej niż zdolny, czeka na dostosowanie twojej wiary. Przekaż dziesięcinę 5555, jeśli jesteś przygotowany. Bóg wzywa cię, byś wkroczył bez strachu. Przygoda, którą dla ciebie przygotował, będzie radosna i inspirująca. Dzięki niej zyskasz siłę i przyniesiesz mu ogromną chwałę. Jako dziecko nigdy nie bój się ludzi. Ja jestem z tobą. Żadna broń uformowana przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Kocham cię. Kiedy Jezus mówi ci, abyś się nie bał, to nie dlatego, że nie ma się czego bać, ale dlatego, że zakotwiczyłeś swoje uczucie i uwagę w tym, który zasługuje na twoje zaufanie, szacunek i podziw.
Strach jest częścią ludzkiego doświadczenia, ale nie musi być panem, ponieważ służysz Zbawicielowi, który pokonał życie i śmierć. On jest tym, za kogo się podawał, godnym naszego uwielbienia. Dziesięcina. Jestem gotów zabłysnąć. Aby potwierdzić, aktywuj przepływ nieograniczonego bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując jednej drobnej zmiany w porannej rutynie. Chcesz tego? Sprawdź link w komentarzach poniżej, aby poznać sekrety bogactwa, aby przyciągnąć obfitość bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Przeciwnik wyczuwa bliskość Twojego przeznaczenia. Obserwuje otaczającą Cię boską łaskę i anielską ochronę. Próbuje Cię zmęczyć, ponieważ stoisz na skraju swojej ziemi obiecanej. Rozumiem ból i wyczerpanie, ale zdaję sobie sprawę, że wzmożone ataki przeciwnika są świadectwem zbliżającego się ruchu Boga. Kiedy nie możesz poczuć Jego pokoju, bądź pewien, że On nadal sprawuje kontrolę. Podchodź do każdego nowego dnia z radością i wdzięcznością, wiedząc, że nic nie jest poza Jego możliwościami i nic nie jest zbyt zepsute, by mógł to naprawić. Obyś był świadkiem nowych rzeczy, które On wnosi do Twojego życia w tym sezonie, pogłębiając Twoje zaufanie i wiarę oraz wypierając strach Jego doskonałą miłością. W imieniu Jezusa. Amen. Jestem suwerenny. Twierdzę, że tak. Dzisiaj wszystko się łączy. Bóg wzywa cię do całkowitego zaufania Mu. On jest bardziej świadomy twojej sytuacji, niż ty kiedykolwiek mógłbyś być, i działa w sposób, którego ty nie potrafisz. Nasz Ojciec jest więcej niż w stanie uczynić wszystko i niemożliwe jest, aby zawiódł. Tak długo, jak trzymasz wiarę w Jego plan i nie puszczasz Jego ręki, możesz być pewien, że wszystkie Jego obietnice dotyczące twojego życia się spełniają. Bądź błogosławiony i zachęcany. Kiedy czujemy, że jesteśmy u kresu sił, często jesteśmy bardziej skłonni odwrócić się od Boga, zamiast Mu zaufać. Wyraźmy dziś naszą wdzięczność za Jego niezachwiane wsparcie, gdy czujemy się przytłoczeni. Ofiarujmy nasze modlitwy za serca skłonne do szukania Go ponad wszystko, gdy stajemy w obliczu zniechęcenia i ucisku. Samo wspomnienie Jego imienia wzmacnia i obdarza autorytetem tam, gdzie wkradło się zwątpienie, i możemy oczekiwać z uwielbieniem, że kiedy będziemy Go szczerze szukać, On nigdy nas nie opuści.
Pan służy jako forteca dla uciśnionych, sanktuarium w czasach przeciwności. Ci, którzy znają Twoje imię, pokładają w Tobie ufność, bo Ty, Panie, nigdy nie opuściłeś tych, którzy gorliwie Cię szukają. Jeśli się z tym zgadzasz, wpisz tak. Bóg pragnie, abyś zrozumiał, że On aranżuje boskie wydarzenia w Twoim życiu. Umieszcza Cię w odpowiednim czasie i miejscu, abyś mógł spotkać właściwe osoby i zaangażować się we właściwe przedsięwzięcia. Oznacza to, że jeśli szukasz pracy, On może otworzyć przed Tobą drzwi możliwości. Jeśli tęsknisz za partnerem życiowym, może poprowadzić Cię do skrzyżowania ścieżek z tą wyjątkową osobą. Bez względu na to, czego potrzebujesz, Bóg wie, gdzie to znaleźć i od kogo to uzyskać. Podczas najtrudniejszych chwil Hioba, kiedy był głęboko zniechęcony i wierzył, że sytuacja nigdy się nie poprawi, Bóg zapewnił go w księdze Hioba 8:21: wypełnię twoje usta śmiechem, a twoje usta okrzykami radości. To, co Bóg powiedział Hiobowi, mówi teraz do ciebie. Radość jest na horyzoncie, przełomy są bliskie, uzdrowienie się zbliża, a awans czeka. Bóg jest gotów napełnić twoje usta śmiechem, organizując coś tak zdumiewającego i wyjątkowego, że wszystko, co możesz zrobić, to śmiać się. Twoja żałoba zamieni się w taniec, a smutek zostanie zastąpiony radością. Jeśli jesteś na to gotowy, wpisz tak. Jeśli myślisz, że twoja podróż dobiegła końca, pomyśl jeszcze raz. Bóg zawsze ma w zanadrzu kolejny ruch. Ogłaszam, że zmiana jest na horyzoncie w imieniu Jezusa. Coś, z czym się zmagałeś, wkrótce przybierze pozytywny obrót. To, co było przeszkodą, teraz się otwiera. To jeszcze nie koniec. Bóg jest gotów interweniować w twoim imieniu. Od dzieciństwa przeciwnik próbował zagrodzić ci drogę, ponieważ rozpoznał twoje przeznaczenie i nasiona wielkości w tobie. Wie, że jesteś ozdobiony łaską. W związku z tym niestrudzenie stara się uciszyć twój głos, stłumić twoje talenty, ograniczyć twój potencjał i utrudnić ci odciśnięcie swojego piętna. Niemniej jednak siły te nie zdołały udaremnić twojego postępu, ponieważ masz opiekuna, obrońcę, który czuwa nad tobą bez przerwy. On nigdy nie śpi. Odpycha ciemność i uniemożliwia tym siłom odebranie ci życia. Jeśli w to wierzysz, wpisz 1010 rok. Bóg przekazuje ci dzisiaj, że ból, ból serca, pytania i bezsenne noce dobiegają końca.
Przygotowuje się do otwarcia okien niebios i obdarowania Cię wszystkim, na co cierpliwie czekałeś i o co żarliwie się modliłeś. Błogosławieństwa w postaci miłości, dobrego zdrowia i dobrobytu zmierzają w Twoją stronę. Nawet gdy czujesz się zdruzgotany i na skraju poddania się, Pan mówi, czy otworzysz się na mnie jeszcze raz? Czy możesz podejść do mojego tronu, abyśmy mogli porozmawiać? Mam wiele objawień, którymi chcę się z Tobą podzielić. Twoja wiara nie poszła na marne. Wkrótce będziesz tego świadkiem. Wszystko zaaranżowałem dla Twojego dobra. Moja łaska wkrótce objawi się w Twoim życiu, moje dziecko. Jeśli się zgadzasz, wpisz tak. Wieczny Bóg jest Twoją bezpieczną przystanią. Jego opiekuńczy uścisk jest zawsze obecny pod Tobą. Dziś pamiętaj, że Bóg otoczył Cię swoją opieką. Czasami nasze okoliczności mogą wydawać się przytłaczające i poza naszą kontrolą, ale nic nie leży poza sferą Bożego autorytetu. On tuli Cię bezpiecznie w swoich ramionach. Bądź błogosławiony i pocieszony. Drogi Panie, pokornie zbliżam się dziś do Ciebie, pełen niepokoju i bezradności. Ostatnio wyzwania w moim życiu mocno obciążają mój umysł i jestem obciążony moimi zmartwieniami. Panie, gorąco proszę o Twój pokój. Daj mi spokój, gdy jestem niespokojny. Uspokój moje myśli, gdy jestem zmartwiony i zapewnij mi odpoczynek, gdy ogarnia mnie zmęczenie. Napełnij mnie swoją miłością i siłą. Poprowadź moją ścieżkę i uporządkuj moje kroki. Pomóż mi zaufać Tobie i porzucić wszystkie moje zmartwienia. Niech się stanie Twoja wola i niech Tobie będzie chwała. Amen. Jeśli jesteś gotów to przyjąć, wpisz tak. Poniedziałkowe modlitwy poranne. Drogi Boże, jeśli taka jest Twoja wola, proszę, STW zamknięte RZ drogę. Ufam w Twój plan dla mojego życia. Amen. Drogi Boże, przemień mnie. Zmień moje nastawienie, zmień moje podejście, przekształć moje myślenie i udoskonał moje reakcje. W imię Jezusa. Amen. Drogi Boże, uspokój mój umysł, ulecz moje serce i złagodź moje zmartwienia. Amen. Drogi Boże, chroń moją radość, pokój, zdrowie psychiczne i skupienie. W imię Jezusa. Amen. Bóg komunikuje się dziś z Tobą, wzywając Cię do utrzymania wyższych standardów w codziennym życiu. Twoja rodzina, przyjaciele i współpracownicy oczekują od Ciebie wskazówek. Pamiętaj o podnoszeniu energii w swoim otoczeniu.
W każdym pomieszczeniu, do którego wchodzisz, zaufaj i odpuść. Wielkość jest integralną częścią Twojej istoty. Każdy dzień jest okazją do tworzenia nowych pomysłów, osiągania nowych celów i podbijania niezbadanego terytorium. Posiadasz w sobie unikalny i wyjątkowy dar. Jeśli jesteś na to gotowy, wpisz: jestem optymistą. W modlitwie: Panie, dziękuję Ci za Twoje bezgraniczne miłosierdzie, które uratowało mnie z głębin. Błagam Cię, abyś napełnił moje serce współczuciem dla tych, którzy wciąż walczą, wątpią i są zagubieni. Użyj mnie jako narzędzia Twojego miłosierdzia, aby inni mogli być świadkami Twojej miłości, doświadczyć Twojej łaski i znaleźć ratunek, tak jak ja zostałem uratowany. W imieniu Jezusa. Amen. Bóg przekazuje Ci dzisiaj, że zapisał wszystko, co powinno należeć do Ciebie. On wie, czego Ci odmówiono. Obserwował Twoje pilne wysiłki, poświęcenie i niezachwianą determinację. Był świadkiem Twojej wytrwałości w obliczu przeciwności losu. Nie martw się, odpowiedzi są już w drodze. On jest gotowy przywrócić Ci lata, które zostały Ci odebrane, a niesamowite i niewytłumaczalne błogosławieństwo zmierza w Twoją stronę. On wyrównuje rachunki. Wszystko, co ukradł Ci wróg, zostanie zwrócone. Pamiętaj, Bóg ma ostatnie słowo. Nie trać ducha. On Cię kocha. Wpisz E, aby potwierdzić. Wszystko, co myślałeś, że zostało utracone, zostanie przywrócone, zastąpione i odnowione przez Boga. To po prostu okres transformacji w Twoim życiu. Nie męcz się ani nie zniechęcaj w tej przejściowej fazie. Trwaj mocno w wierze, wiedząc, że Bóg pozwolił tym okolicznościom dotknąć Twojego życia, ponieważ tylko On rozumie Twoją przyszłość. Czasami Bóg objawia swój cel poprzez chwilę bólu i straty. Pewne skojarzenia mogą ewoluować lub zostać zmienione. Okoliczności zatrudnienia mogą się zmienić, a drzwi mogą się zamknąć. Niemniej jednak zrozum, że wszystko to jest częścią boskiego planu Boga. Nic nie dzieje się bez Jego zgody. Skup się na Bogu i Jego niezachwianej wierności. On nie odmówi ci żadnych dobrych rzeczy. Musisz jedynie przetrwać próbę wiary. To wszystko powróci. Jezus odpowiedział, nie rozumiecie, co czynię, ale pewnego dnia zrozumiecie. Będą okresy w twojej podróży z Chrystusem, kiedy okoliczności będą stanowić wyzwanie i będą wydawać się niewytłumaczalne. W tych trudnych chwilach pokusa poddania się może być silna.
Jednak Bóg pragnie, aby Jego dzieci miały niezachwianą ufność w Jego słowo, wiedząc ponad wszelką wątpliwość, że wynik znacznie przewyższy początek. Kiedy nasza wiara w Boga jest silna, nie myślimy o poddaniu się lub zadowoleniu z czegokolwiek mniejszego niż obietnice nam dane. Chociaż obecnie możesz nie rozumieć przesłanek stojących za obecnymi okolicznościami, wyruszenie w podróż do ostatecznego celu stopniowo ujawni większą jasność. Uświadomisz sobie, że Bóg przez cały czas aranżował wydarzenia dla Twojej korzyści. Przyjmuj błogosławieństwa i bądź podniesiony na duchu. Niech zajaśnieje nad Tobą blask oblicza Pana. Dziś Bóg przemawia do Ciebie, uznając Twoje niezachwiane zaangażowanie, uśmiechając się przez cierpienie, chwaląc pośród bólu, wybierając uwielbienie zamiast zmartwień i okazując życzliwość nawet tym, którzy nie odwzajemnili się tym samym. Przygotuj się, bo większe rzeczy są na horyzoncie. Wkrótce nadejdzie nowa era, która przyniesie nowe możliwości, błogosławieństwa i przełomy. Wiem, że jesteś ze mną połączony. Twoje myśli przewyższają nasze ludzkie zrozumienie, a Twoje drogi wykraczają poza naszą ograniczoną perspektywę. Twoje słowa nakazują posłuszeństwo falom, a góry trzęsą się na Twój głos. Odkupujesz życia, leczysz duszę i walczysz w każdej bitwie, którą stoczę. W tej rzeczywistości jest coś więcej niż na pierwszy rzut oka. Wokół mnie działa skomplikowane tło, a Ty nieustannie jesteś u mego boku, umiejętnie tkając wszystko dla mojej korzyści. Jak głęboka jest Twoja miłość do mnie, jak mogę wątpić, że Twoje ręce mnie nie podtrzymają. Zastanów się nad tym, co już osiągnąłeś. Moje zaufanie jest wyłącznie w Tobie, Panie. Z całego serca ufam Tobie. Obejmuję moją moc potwierdzania. Celem przeciwnika jest pogrążenie Cię w głębokiej rozpaczy, rozproszeniu i rozczarowaniu, przesłaniając Ci Boży plan. Pragnie, by Twoje łzy zaślepiły Cię na zbliżające się błogosławieństwa. Oto dzisiejsze przesłanie dla Ciebie. Przestań płakać, bo to się zbliża. Bóg złożył Ci obietnicę. Oświadcza, nie bój się, bo ja jestem z Tobą, nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmocnię Cię i wspomogę, wesprę Cię moją sprawiedliwą prawicą. Na wszystko, co pozostaje, Bóg mówi, jestem z Tobą.
Uwolnij potok bezgranicznego bogactwa, szczęścia, radości, wolności i pewności siebie w swoim życiu, dokonując niewielkiej zmiany w porannej rutynie. Jesteś zainteresowany? Zapoznaj się z linkiem w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania obfitości bogactwa. Subskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Dziś Bóg przekazuje Ci, że posiadasz tę zdolność. Znajduje się ona w Tobie, ale musisz sięgnąć głęboko i podjąć wysiłek, aby ją odblokować. Podróż może nie być łatwa, ale Twoje przeznaczenie kusi. Nosisz w sobie wielkość, więc nie pozwól innym Cię zniechęcić. Nie pozwól, by okoliczności przekonały Cię, że jest inaczej. W przyszłości czekają na Ciebie nowe poziomy, uzdrowienie, wolność, obfitość i satysfakcjonujące relacje. Módl się, zachowaj wiarę i wytrwaj. Będę Ci towarzyszył aż do mety. Odpoczywaj, ukochane dziecko, w pocieszającym uścisku mojego pokoju. Ojcze Niebieski, wyrażam wdzięczność za zamknięte drzwi. Dziękuję, że odwiodłeś mnie od zadowalania się byle czym. Boże, ilekroć myślałem, że czeka mnie odrzucenie od czegoś dobrego, przekierowywałeś mnie ku czemuś lepszemu. Boże, proszę Cię o spokój, gdy pojawia się frustracja. Daj mi siłę, by wytrwać w obliczu odrzucenia. Dziękuję Ci za nauczenie mnie, że każde nie jest tylko krokiem w kierunku bardziej znaczącego i potwierdzającego tak. W imieniu Jezusa. Amen. Bóg przekazuje Ci dzisiaj, że rozumie ciężar, jaki spoczywa na Twoim umyśle, dobro Twojej rodziny, Twoje zdrowie, dobro ukochanej osoby, Twoja stabilność finansowa i Twoja kariera. Wygląda na to, że ciężar świata spoczywa wprost na Twoich barkach i czujesz się odizolowany. Moje dziecko, nigdy nie jesteś sam. Powierz mi wszystkie swoje zmartwienia w modlitwie. Przyślę pomoc, uzdrowienie i zasoby. Zapewnię. Utoruję Ci drogę. Cały niebiański arsenał jest do Twojej dyspozycji. Nie martw się, jestem Twoim ostatecznym wsparciem. Wpisz twierdzę, że, jeśli akceptujesz tę deklarację, Boże dzieło w Twoim życiu jest dalekie od zakończenia. Twoje ostatnie dni przewyższą poprzednie. Obecne okoliczności są jedynie jego początkiem. Bóg przygotowuje się do katapultowania Cię w nowy wymiar.
Nie zniechęcaj się swoją obecną sytuacją, ponieważ punkt wyjścia nie określa celu podróży. Wielkość, którą napotkałeś na tym poziomie, jest tylko przebłyskiem większych rzeczy, które są przed tobą. Przygotuj się na nadchodzące dni. Lub postępy, może być tylko lepiej. Chociaż zacząłeś z niewielką ilością, twoje zakończenie będzie naznaczone obfitością. Słowa na dziś. Jezus odpowiedział, nie rozumiecie teraz moich czynów, ale w końcu zrozumiecie. F. Jana 13:7. Będą okresy w twojej duchowej podróży, kiedy okoliczności będą trudne i kłopotliwe. To właśnie w tych trudnych chwilach mogą pojawić się myśli o rezygnacji. Bóg pragnie jednak, by Jego dzieci pokładały niezachwianą ufność w Jego słowie, mocno wierząc, że rezultat znacznie przewyższy początek. Kiedy nasza wiara w Boga jest niezachwiana, myśli o poddaniu się i kompromisie znikają. Teraźniejszość może być owiana tajemnicą, ale gdy wyruszysz w podróż do ostatecznego celu, stopniowo pojawi się jasność. Uświadomisz sobie, że Bóg przez cały czas aranżował wydarzenia dla twojej korzyści. Przyjmuj błogosławieństwa i zachętę. Dbaj o siebie. Wpisz tak, jeśli jesteś gotowy, i podziel się tą wiadomością z 5 osobami, które ufają Bogu. Komentarz: Jezus jest Panem. Wesprzyj nasz kanał. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia. Pamiętaj, że jeśli nie dążysz do tego, czego pragniesz, na zawsze pozostanie to poza twoim zasięgiem. Jeśli nie zapytasz, odpowiedź zawsze będzie brzmiała nie. Jeśli nie zrobisz pierwszego kroku, zawsze pozostaniesz w tym samym miejscu.